Pod koniec 2012 roku Renault wycofało Twizy ze względu na możliwy problem z wyciekiem płynu hamulcowego. Wycofanie dotyczy najwcześniejszych modeli wyprodukowanych przed 1 maja 2012 roku. Serwisy Renault są świadome problemów z hamulcami postojowymi i mocno dodanymi pedałami gazu. Warto też wspomnieć o module elektroniki ładowania, bezproblemowo został wymieniony w ramach gwarancji, i problemach z jednostopniową skrzynią biegów. Z baterią nie ma żadnych problemów, jeśli jej pojemność spadnie poniżej 75% oryginalnej, zostanie oddana do serwisu lub wymieniona w ramach gwarancji. Zawieszenie. Wygląda na to, że przeguby zawieszenia Twizy są mocno obciążone. Na forach internetowych czasami piszą o trzaskaniu z przodu. Bateria. Bateria litowo-jonowa jest wbudowana w spód. Akumulator nie lubi ujemnych temperatur. Rzeczywisty zasięg wynosi 71 km. Okna boczne. Opcjonalne, 129 euro, zamki szyb bocznych z plexiglasu pozostawiają zauważalne rysy. Hamulec ręczny. Jego mechanizm działa tylko przy włączonym zapłonie i wciśniętym pedale hamulca. Jeżeli warunki nie są spełnione, następuje psucie się. Używany Twizy to najtańszy i najnowocześniejszy sposób na przesiadkę na samochód elektryczny. Natomiast drugiego i kolejnych właścicieli będzie związana umowa najmu akumulatora. Ale sam Twizy nadaje się tylko na wycieczki po mieście. Dla jednego, maksymalnie dwóch lekkich pasażerów.